Witam. W drugim odcinku mojego kanału zaprezentuję Citroena C cztery dwójkę. Karoseria w bardzo fajnym kolorze czarnym. Samochód nie jest moją własnością, jest wypożyczony z pewnej firmy, dlatego musiałem zakryć jej logo, stąd ta folia na karoserii. Otwieramy samochód. Silnik działa stosunkowo cicho. Włączamy światła mijania, światła przeciwmgielne oraz światła awaryjne. Szyby tylnie i przednie sterowane elektrycznie. Sprawdźmy, jak Citroen C cztery prezentuje się z zewnątrz. Reflektory ze światłami do jazdy dziennej. Elegancki wzór obręczyku. Kierunkowskazy pod lusterkami sterowanymi, składanymi elektrycznie i ogrzewanymi. Przy włączeniu kierunkowskazu lub skręceniu kół włącza się odpowiednie światło przeciwmgielne, co poprawia widoczność podczas skrętu.
Skórzana kierownica z przyciskami funkcyjnymi audio, do tempomatu oraz do zestawu głośno mówiącego. Citroen daje nam możliwość wyboru koloru zegarów oraz dźwięków dla sygnałów dźwiękowych. System audio wzmocniony tubą basową, bardzo fajny przestrzenny dźwięk. Zestaw głośno mówiący Bluetooth, możliwość odtwarzania muzyki przez Bluetooth, port U S B, wejście jack. Istnieje również wersja wyposażenia z modułem Wi-Fi na pokładzie samochodu. Pięciobiegowa manualna skrzynia biegów z bardzo elastycznymi przełożeniami, czujnik parkowania tylni, pojemny schowek, schowek oraz ruchomy podłokietnik, klimatyzacja w tym wyposażeniu dwustrefowa. Całość wykończenia w kolorze ciemnoszarym, tapicerka materiałowa, bardzo wygodne i komfortowe fotele. Tylna kanapa dzielona w stosunku dwie trzecie do jednej trzeciej. Sporą przestrzeń oferuje ten hatchback również pasażerom tylnych siedzeń.
Bagażnik o pojemności trzystu osiemdziesięciu litrów. Możliwość złożenia kanapy tylniej w odpowiedniej konfiguracji, co zapewnia dodatkową przestrzeń w bagażniku. Przyciski dające możliwość wyłączenia elektronicznego programu stabilizacji, a także czujnika parkowania oraz przycisk otwierający bak. Otwieramy maskę, zobaczmy, jak działa i wygląda silnik Citroena C cztery. Ta wersja silnikowa to silnik benzynowy o pojemności jeden cztery o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Uśrednione spalanie katalogowo wynosi sześć przecinek jeden litra na setkę, zaś prędkość stu kilometrów na godzinę nasz hatchback osiąga w przeciągu jedenaście przecinek dziewięć sekundy. Dzięki za uwagę, to był Citroen C cztery dwa, drugi odcinek mojego kanału. Zapraszam do obejrzenia innych filmików na moim kanale. Na koniec praca silnika, pokaz jazdy samochodem oraz kilka zdjęć.